Witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Jeśli mnie widzicie, jeśli mnie słyszycie, puśćcie mi palucha, puśćcie serducho. Napiszcie, skąd nadajecie i dzisiaj mam dla Was bardzo ważną rzecz. Uwaga, uwaga, w jaki sposób obniżyć ciśnienie, nie używając leków. Pokazywaliśmy już Wam różne techniki, mówiliśmy o tym, że buraki w naturalny sposób regulują ciśnienie. Sok z buraków będzie działał bardzo podobnie jak diuretyk. Będę dzisiaj mówił na temat akupresury, pokażę Wam specjalną akupresurę i nie pokazujcie tego każdemu. Pokażcie po prostu wszystkim osobom, które tego potrzebują. Pokażcie, aby te osoby przetestowały. A jeśli Ty masz wysokie ciśnienie, to tak jak Ci obiecałem w poprzednim filmie parę dni czy ze 2 tygodnie temu, pokażę Ci technikę, która działa i o której nie powie Ci lekarz. Dlaczego Ci lekarz o tym nie powie? Bo przede wszystkim nie wie o tym, bo tego się nie uczy na studiach medycznych. Są to techniki, które przychodzą do nas z krajów, gdzie nie stosuje się tylko farmacji na to, żeby nam pomóc. A wysokie ciśnienie to jest taki olbrzymi problem tego świata, ponieważ 95% lekarzy powie Ci, że nie wiadomo, skąd to pochodzi. Mogą Ci oczywiście powiedzieć, że palenie papierosów może być tutaj czynnikiem, mogą Ci powiedzieć, że zła dieta może być czynnikiem, mało ćwiczeń może być czynnikiem, nie wiem, picie alkoholu, nie wiem, czy już mówiłem, po prostu stres, wiele, wiele rzeczy, czy jedzenie dużej ilości soli, czy cukru. Jest mnóstwo powodów, dla których Twoje ciśnienie będzie szło w górę, ale tak naprawdę nie jest znany ten jeden. Natomiast są na to leki, na tak zwane obniżenie ciśnienia. Czy to jest z Tobą ok, że jeśli nie wiadomo, skąd pochodzi problem, to mimo wszystko bierze się na to lek? Czy to jest z tobą ok? Czy coś tutaj przypadkiem nie jest nie halo w tej całej sytuacji? Ja chcę Ci pokazać coś, co zmniejszy dla Ciebie konieczność zażywania leków. W momencie, kiedy Twoje ciśnienie pójdzie do góry, po prostu zastosuj tą prostą technikę. To będzie akupresura, którą za momencik Ci pokażę. Natomiast jeszcze jedną rzecz chcę do tego dorzucić. Ja nie jestem lekarzem i nie mogę Ci powiedzieć, że masz odstawić leki czy nie odstawić tych leków. Potrzebuję się skontaktować ze swoim lekarzem w tej kwestii. To jest bardzo ważne, ponieważ wysokie ciśnienie, za wysokie ciśnienie jest bardzo dla nas groźne. Kiedy pójdzie za bardzo do góry, nie będziemy o to dbali, nie zadbamy o to, to w ten sposób niestety możemy doprowadzić do bardzo tragicznych skutków. Następna rzecz, druga rzecz to jest taka, że to nie jest lekarstwo. Tak samo jak burak nas nie leczy, tak samo ta akupresura nas nie leczy. Ona obniży ci ciśnienie, natomiast potrzebujesz znaleźć drogę swoją. Mam nadzieję, że w ten sposób mi zaufasz, bo zobaczę, jak to dla ciebie zadziała. Znaleźć swoją drogę do tego, aby uzdrowić swoje ciało już kompletnie. Czyli potrzebujesz znaleźć drogę do tego, aby twoje naczynia krwionośne nie twardniały, żeby nie zmniejszały się, żeby ciśnienia tego nie trzeba było przepychać krwi i to jest bardzo ważne.
Chodzi o to, że informacje, które przekazujemy dla Ciebie w projekcie Odmładzanie na surowo, są takim pakietem informacji. Trzeba zastosować dużo więcej rzeczy niż tylko tą prostą akupresurę, którą Ci dzisiaj pokażę, aby pozbyć się pewnych objawów w swoim ciele. A zatem co? To tyle w kwestii wprowadzenia. Pokażę Ci, jak to działa i w jaki sposób to zastosować. Jeśli masz wysokie ciśnienie, to najlepiej sprawdź sobie je teraz przed zastosowaniem tej akupresury, a później po 5 minutach sprawdź ciśnienie, czy opadło i napisz w komentarzu. Napisz dla osób, które będą to oglądały, będzie to podpowiedź, czy to działa, czy nie. Czy to będzie na YouTubie, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek. Po prostu napisz do nas. Mam nadzieję, że to będzie widać dobrze i mam nadzieję, że to zastosujecie. Po pierwsze, potrzebujesz swoich palców, środkowego palca, środkowy palec w jednej czy w drugiej ręce, nie ma tutaj znaczenia. Tak samo działa na jednej, tak samo na drugiej. Możesz zastosować tak samo na obu rękach. I pierwsza akupresura to jest nacisk twoim palcem, twoim kciukiem i palcem środkowym na środkowy palec. Naciskasz na środkowy palec po to, żeby tutaj w ten sposób obniżać ciśnienie. Czyli naciskasz w ten sposób, naciskasz po bokach w ten sposób lub możesz naciskać kciukiem od góry, a swoim wskazującym od dołu, czyli w ten sposób możesz naciskać w ten sposób, możesz naciskać w ten sposób, albo możesz naciskać i jakby masować ten palec środkowy, czyli jakby pocierać ten palec środkowy w ten sposób, czyli tak, jeszcze raz, w ten sposób naciskasz, w ten sposób naciskasz lub naciskasz i masujesz ten palec w ten sposób. I to jest pierwsza część, i w zasadzie to już może zadziałać. Przetestuj przez 5 minut, po 5 minutach zmierz sobie ciśnienie i zobacz, jak to dla Ciebie zadziałało. Tak samo działa, uwaga, z małym palcem. Tak samo działa z małym palcem i to samo, naciskasz na mały palec po bokach, naciskasz na mały palec od góry, naciskasz i masujesz po bokach. I teraz uwaga, <clears throat> jeśli zastosujesz to przez co najmniej tydzień, 2, 3 razy dziennie, co najmniej przez 2 minuty, każdy z palców, czyli raz, 2, 3, 4, mogą się zadziać pewne cuda. Ja Ci nie mogę nic obiecać, nie mogę Ci powiedzieć, że na pewno to się stanie u Ciebie czy nie, ale po prostu przetestuj i napisz po tygodniu czasu, jak to dla Ciebie zadziałało. Jak wyglądało ciśnienie wcześniej, a jak wygląda ciśnienie teraz. I po prostu napisz do nas. To jest bardzo prosta technika. To jest technika, uwaga, na to, żeby obniżyć Ci ciśnienie, żebyś nie musiał brać leków. Żebyś nie musiał brać leku na obniżenie ciśnienia. Przetestuj, zobacz, jeśli spadło ciśnienie, to wtedy jesteś spokojny, prawda? To nie jest coś, co cię wyleczy z nadciśnienia. I teraz jest problem, który potrzebujesz rozstrzygnąć, który mam nadzieję, że znajdziesz u nas na kanale. To jest problem zadbania holistycznie o swoje ciało. Mam 5 filarów w projekcie Odmładzanie na surowo. To będzie co jemy po to, żeby te ciśnienie obniżyć i nie rosło. W jaki sposób mamy ćwiczyć, co ćwiczyć i dlaczego, przepraszam, oczyścić, w jaki sposób oczyścić swoje ciało, aby nasze ciało mogło naprawiać się samo. Jak naprawia się właśnie ciało, Jak ćwiczyć i jak zadbać o swoje zdrowie psychiczne, aby nasze ciało mogło być uzdrowione w całości. To tyle na dzisiaj. Bardzo szybko, bardzo krótko. Mam nadzieję, że Ci to pomoże. Mam nadzieję, że podzielisz się z każdym, kto tej pomocy potrzebuje. Będę się z Wami dzielił informacjami na temat różnego rodzaju akupresury. Wiele, wiele technik, które Wam pokazaliśmy, działają natychmiastowo i mam nadzieję, że ta technika również zadziała dla Ciebie natychmiastowo. I piszcie do nas, piszcie do nas, dzielcie się tym wszystkim z innymi. Dzięki za wszystkie paluchy, serducha, pozdrowienia i trzymajcie się cieplutko. Cześć!